Cześć, witajcie w moim garażu. Dzisiaj zajmiemy się Citroenem Berlingo B dziewięć. Zapraszam do oglądania. Teraz zajmiemy się demontażem schowka. O, oczywiście wszystkie rzeczy z niego powyciągamy. Eee, mam Torx dwudziestkę, także zaraz zobaczymy, czy to jest to. O, mamy jedną śrubę, drugą, trzecią i czwartą. Górę mamy poluzowaną. Aha. Pod spo-, pod spodem mamy dwa klipsy. Trzy, przepraszam. Klipsy tego typu, że musimy ten środek wyciągnąć, żeby nam tutaj te dwa końce zeszły. I wtedy mamy luźno. Potem wsadzamy tu, jak zaciskamy kołek, on się rozchodzi i już jest zblokowany. Także wielokrotnego użytku. Trzy sztuki takie. Zatrzask jeden i zatrzask. Coś jest? O! I mamy cały spód od, tu odkręcony, tu się nam trzyma na zatrzasku i tu na drugim zatrzasku. Także mamy w tym miejscu raz, dwa, trzy kołki, dwa zatrzaski. To nam schodzi na dół, na bok. Teraz tutaj sam schowek. Już teraz w tym momencie możemy sobie coś zakombinować, czy nie za bardzo. Zobaczę, jak to wygląda. No i tutaj od spodu mamy również trzy wkręty, które musimy poluzować. Trzy wkręty, no. Wkręty w sumie. To w blaszki wchodzą. Kolejne trzy. I teraz nam ładnie odchodzi część guziczkowa. Również na bok. Mamy poluźnione wszystkie. Z tyłu mamy jeszcze jedną śrubę. Jedną schowka. Tu już jest śruba na gwincik metryczny. Dobra, no i co? Powinno nam pójść.
Jest, mocniej pociągnąć. Tak wygląda. O, tak to wygląda od drugiej strony. O, na tych zaczaskach nam to wszystko tu po kolei trzymało. No i w taki to oto sposób mamy dostęp do wielu innych rzeczy. A teraz zajmiemy się yy, z powrotem montażem schowka. Do dzieła! I gotowe. Schowek zamontowany.